Była para królewska, krakowiacy i górale, lajkonik, kwiaciarki i kibice. Była też telewizja Orion. 18 maja był ważnym dniem dla szkoły podstawowej nr 26 w Częstochowie.
Dzień Polski uczniowie z Rakowa nie obchodzili sami. Zaprosili gości z Węgier i Turcji. A wszystko w ramach programu Socrates Comenius. Najpierw były powitania chlebem i solą przed szkołą, a potem występy artystyczne w przyciasnej troszeczkę sali gimnastycznej. Goście mogli troszeczkę poznać historię naszego kraju. Szkoła podstawowa nr 26 jest znana z organizowania różnych imprez przybliżających uczniom kraje europejskie.
Bardzo się cieszą. To jest praktycznie pierwsza wizyta robocza u nas w Polsce. Koordynatorem jest szkoła turecka. My do nich dopiero pojedziemy z grupą uczniowską i na Węgry. Oni do nas dzisiaj przyjechali na sześciodniowy pobyt. W sumie jest 16 uczniów i 10 nauczycieli.
Ja się cieszę, ponieważ możemy poznać inną kulturę, możemy poznać nowych przyjaciół, nowych kolegów z innego kraju. Możemy wykazać się też naszymi umiejętnościami angielskim i pokazać nam naszą kulturę.
Dlaczego akurat szkoła ta współpracuje z Węgrami i Turcją?
To wynika z programu Agencji Narodowej, która przydzieliła i te krajom współpracę z naszą szkołą. Wynikało to oczywiście z pewnego tutaj kwalifikacji i kwalifikacje te dotyczyły przyznania trzem szkołom tego programu.
Nie da się ukryć, że program Socrates Comenius jest dużym wezwaniem organizacyjnym dla ciała pedagogicznego.
Oczywiście jest to bardzo ważna współpraca, przede wszystkim ze względu na to, że taki projekt urozmaica po prostu pracę w szkole. No i przede wszystkim jest to inny rodzaj, inne formy pracy, inne metody możemy stosować, szczególnie jeżeli chodzi o język angielski głównie, bo tym językiem się tutaj na co dzień w trakcie trwania projektu posługujemy. No i przede wszystkim jest to atrakcja dla dzieci.
Telewizja Orion zastanawiała się, czy ta współpraca ze szkołami z Węgier i Turcji za bardzo nie odciąga od nauki częstochowskich uczniów.
Cykl szkolny normalnie trwa, z tym, że mamy szereg zajęć pozalekcyjnych, mamy koła zainteresowań i w międzyczasie się przygotowujemy. Także można powiedzieć, że nasza szkoła to już słynie z tego, szczególnie tutaj jest właśnie nasza szkoła, że my organizujemy często tego typu imprezy.
Dzieci nam zdradziły, że dla nich Turcja jest bardziej atrakcyjna od Węgier.
Ponieważ bardzo lubię morze, chciałbym odwiedzić Turcję, ponieważ mają oni dostęp do morza. Węgry niestety nie mają dostępu do morza, lecz jest też w nich dużo innych atrakcji.
A w jakim kraju europejskim chcieliby zamieszkać na stałe uczniowie z 26? Życzymy spełnienia marzeń.